Nowy sąsiad oznacza nowe przygody, a więc witam was w Hello Neighbor 2. Dzisiaj poznamy troszkę tego pana jegomościa i wiem, w poprzednim odcinku było jeszcze muzeum w poprzednim odcinku, ale nagrałem, ale nagranie było tragiczne i po prostu no nie nagrałem tego, tak, no. Wybaczcie mi, ale nie chcielibyście tego oglądać, naprawdę. Już wolelibyście patrzeć się w ścianę niż oglądać to. Dobra. Najpierw zróbmy szybki rekonesans, co my tu mamy. Tył domu. Widzę, że tam jest jakaś budowla, tam będziemy mogli może pójść. Wejdźmy do domu kulturalnie. Głowa dzika. O kurde, on tu jest. Tu coś mamy. Więc tu też nie wejdziemy. Tu nie ma dziury żadnej. Jakbym na górę wszedł. Na przykład. Kawałek mapy. I będziemy potrzebowali mapy. Troszkę mapy. Będziemy potrzebowali. Tu jest jakaś dziura, to też raczej nie. Co? Co zrobiłem? Co on tak jęczy dziwnie? O, dobra, czyli tu roga mu brakuje. Dobra, bo on tu idzie, ja już go słyszę. Dokładnie tak. O, tu możemy wejść w ogóle też. A tu wejdę? Wejdę. Okej. Gdzieś wchodzimy, tylko pytanie gdzie i po co. Bo to też może mieć dużo sensu, a się mało sensu właśnie. Co to jest? C? Litera C? Może tam coś będziemy musieli przeciąć. Łopatę mamy. Dobra, pierwszy... Oho, mnie zauważył. On ma broń! Chyba nie będziesz we mnie strzelał, nie?
No co? Masz jakiś problem, koleś?
Jak się patrzy, ty. Widać, że bardzo pilnuje swojego tutaj ogrodu i w ogóle swojej prywatności bardzo pilnuje. Ja to szanuję, ja nie będę się mu wtrążalać w życie. W sumie ja już to robię. Widzę przełącznik, więc coś w tym miśku jest. Na pewno to sobie zostawię, bo tego nie będę na razie używać. Rzucę nożyczkami.
Przełącz to. Kurde. Wziąłem to. Czemu to można brać? Po co mi jest ta wajcha znowu? Myślałem, że to trzeba przełączyć, a ja nożyczki wywaliłem. Tu coś jest. Klucz mam. Mam klucz. Czy to on tu idzie? Prawda, że on tu idzie? Albo nieprawda? Może coś w ścianie. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Nie widziałeś mnie. Zastanawiam się, do czego jest mi potrzebny ten kluczyk. A to co ty tu? Możesz wchodzić? Kurde. Za człowiek. Niby dziaduszek, ale werwę ma, nie? Werwę ma. Jakąś skrzynię tam widzę. Dobra, idę po łom, bo tutaj nie mam łomu, kurde! Nie, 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 idź ode mnie. Proszę. Zostaw mnie. O, jeny, adrenalina podskoczyła nieźle, bo ja nie wiem, dokąd on może chodzić, a dokąd nie może, więc kto wie. Dobra, nie będę tam szedł, po prostu się przeteleportuję. 3, 2, 1. Pyk. No i cudnie, tak można się telepać. Dobra, tu tym razem, w sensie jak nagrywałem poprzedni odcinek, to tutaj była taka kamera i można było widzieć, ale nie wiem, gdzie jest ten monitorek teraz. Dobra, ale ja tu nie przyszedłem sobie pozwiedzać i pogadać, tylko przyszedłem po łom. Po łom, dokładnie łom. Jeszcze mi będzie potrzebne? Chyba nie. I jeszcze raz. No i pięknie. Dobra, gdy już mamy ten łom, to chodźmy sobie, zaglądnijmy tutaj. Bo tu nie ma. Albo jest. Tylko on tu chyba idzie, prawda? Przydałaby się jakaś luneta albo lornetka. Dobra, ja to robię. Dawaj. Dobra, jestem tu. Nie ma mnie. Czy to jest do tego kluczyk? Powiedzcie, że tak. Powiedzcie, że tak. Mi się nie chce szukać innego. Jest. Kawałek mapy mam. Czy to mi może w jakikolwiek pomóc? Chociaż nie, pomoże, pomoże i to całkiem dobrze pomoże. Pomoże, ponieważ tam była taka mapa, widziałem. Taka mini mapka i ona... Ja ją tam widziałem, ona była dokładnie gdzieś w tym miejscu, gdzieś tutaj. Na razie, czego ja nie będę potrzebować? Na razie nożyczek nie potrzebuję.
To było najgorszy sposób poświęciłem na te nożyczki, bo cały czas zapominam, że i tak się nie dostanę w ten sposób tutaj, bo z wiadomych przyczyn. Co on tam robi? Ja nie wiem. Jakąś jogę tam... Nie, nie tu. Może tu? Uciekaj, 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 uciekaj. Kurde, on strzela! Strzela we mnie. Co za... Jezus. O, naprawdę, jak ja to przejdę... Czy my tu mamy szukać igły w stogu siana? No nie gadajcie. Naprawdę, jak ja to przejdę, to będę pełen podziwu. Co? Co? Ty co jest? O kurde. My tu mamy safe otworzyć? No to już mamy, chyba wiemy, po co my mamy tutaj chodzić za tymi wszystkimi rzeczami i tak dalej. Bo to nam da nijakiego. Ale po co mi jest ta dziwna cyferka? No to o kurde! On strzela we mnie, no co za pajac! Dobra, coś z tą dźwignią musi być nie tak. Czego nie tak? Nie wiem, ale chcę bardziej poszperać w tym domu. Nie chodzi o to, że wejdę sobie o na te pięterko i cyk pyk, bada bum. Nie, nie chodzi o to. Chodzi o to. Oj, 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 ja nie mogę, nie! Wystrachałem się, tak? Każdemu może się zdarzyć. Tu wszedł. Nie, nie wejdziesz tu! Co jest grane? Jak wydarzył z buta? O nie! Co jest? Co? Zabrał wszystko! No nie, ty parchlaku. Bezlitosny. Sraj się. Tyle ci powiem. Na razie mi te C nie jest potrzebne, ale i tak powinienem to wziąć, prawda? Bo nigdy nie wiadomo, jak bardzo może być to potrzebne. Tu wejdę. Dobra, jestem w łazience.
No nie, nie wejdziesz tu. Akurat ci się zechciało, co? Kąpać ci się zechciało? No strzela we mnie! Zgłoszę cię, pójdziesz siedzieć! No co ty robisz? Ja się tu myję spokojnie. No kurde! Nie no, to ta gra mnie oszukuje. Zawsze jak pójdę w jakieś miejsce ustronne albo co, no to F było. Tam było C, teraz mamy F. Sraj się. Wyrzuciłem to gdzieś. I co? I co? Jajco, jajco, i co jajco. No podsuń dupsko! Podsuń dupsko, kurde! O, mapa, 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 kurde. Przepraszam was, widzowie, że tak to dziwnie wygląda, ale on nie umie się bawić. Nie umie grać normalnie. Widzę! Przełącznik. To chyba to, prawda? To musi być to. Tu jest mapa. Innego sposobu nie widzę. Dziwnie to wygląda, wiem, widzowie, ale wybaczcie mi. Chcę zdobyć tą mapę. Dawaj łom. Opa. Weź tą lufę mi z ekranu. I co? Ale wyrolowany. S. Jedyneczka, proszę. On mnie dalej widzi. Co się stało? I mi ten wykrzyknik teraz będzie cały czas tutaj na ekranie się pokazywać? Ej. No ale jak? A ja chyba wiem, one wydają takie dźwięki, takie jak niedźwiedź i wtedy to jakby go tu zwabia? Zwabia? B. Mam literkę. Co my się tutaj w alfabet jakiś bawimy? Cholerny alfabet? Dobra, na razie go tu nie ma. Tu jest nasza F-ka. Nie wiem, gdzie on polazł. Mam to gdzieś. Aha!
I teraz R, C, B... Nie, chwila. Sprawmy to. Korzystajmy! A C tu mamy! Dobra! C było w toalecie. Nie, na jaki toalecie? Tu w poduszce. Gdzie jest C? Gdzie jest C? Ale dziękuję wam za wszystko, jeśli dotrwaliście do tego momentu. No i co? Siema. Nie uwierzycie. Okazało się, że to C nie było w tej poduszce, tylko na samej górze, więc jestem głupi, bardzo przepraszam, ale w następnym odcinku no skończę ten dom, obiecuję wam. No i co? Siema.